Siemaneczko, ziomeczki. Witam was w kolejnym odcinku z serii gry Block Story. Ciśniemy. Sorry, że teraz się tak wziąłem za tego Happy Wheelsa i w ogóle Block Story nie nagrywam, ale sobie na tej mam kontrol grafika. Fuck dystans. Co to robi? O nie! Aha, czyli ten dystans tej. No! Ćma, nie. Nic nie widzę, ten fogi. To jest to. Mgła, o! Kaktus jest fajny, to jak postawię wokół domu, żeby mi nie wleźć. W sumie nie wiem, to mi może wleźć. Ale będę się czuł bezpieczniejszy. Okej? Teraz już się nie boję Five Nights at Freddy. Teraz będę nagrywał co 2 dni Five Nights at Freddy. Pyk. Ginę. Widzicie, fajne. Takie coś. Pyk. Ładne. Te krzaki. Ja też się rozwala kilofem? No tak. Jak żeby inaczej. Zrobię sobie taki krzaczek obok domku. Obok drzwi do domu. Latający. O, lewelek. Sobie od razu umiejętność jakoś zaraz ubiję. O, fuck. Jezu! W sumie wystarczy. Tylko jednego kaktusa tam. Tu. Git. Co ja to miałem zrobić? A, to sobie... Tylko to, bo to jest taki ten... Tamto też dam.
3, 4. I to jeszcze będzie takie jakby, wow, jakby mój ogródek tutaj. To tak zrobię sobie jakąś działkę. To będzie moja działka. Trochę mała ta działka, ale co? Co to? No kurde mać! Zostaw go. Pierdzielaj. Ja cię zabijać nie chcę, ale muszę. Dobra. Tak sobie ulepszymy ten. For damage. Zaraz będziemy więcej walić. Nasza działka. Może będziemy zboże orać. Czy tak to się nazywało? Chyba tak. Na razie będą tutaj takie krzaczki. Fuck. Myślałem, że Q się bierze i ten wywala tak jak w Minecrafcie. Na razie będą krzaczki. A idziemy spać. Albo nie, jeszcze nie. Co zrobimy? No nic nie zrobimy. Ładnie to wygląda. Podoba mi się. Dobra. O. Mam tutaj ten spawner smoka. Mam to sobie zespawnimy. A gdzie jest? Z kogo spawner? Tej świni, nie? Czy to jest świnia, czy jakiś dzik? Tak. To. Czego to? O! Ty ziomuś mi pomożesz go zabić. Chyba, że on mi ciebie. Zobaczymy przy okazji, ile walimy. 19, lepiej. Szmato. Będę na tobie jeździł. Dobry ten sposób by... Zabiję cię. Zabiję cię, szmato. Chodź tu.
Ciebie zabiję. Dragonie. No chodź. A, to jest przy mnie to. Co to? Szybko. Muszę zabić tam tego Huntera. Tego Widowa. Tego w kapturze. Ty nie zabijaj tej świni szmaty. Co ona ci kurde zrobiła? No. Jeszcze mi się mana skończyła. Wiecie co? Tutaj zrobię szkło i buteleczki na manę. Wiem, że takie coś jest. Ciebie zabiję szmato. Przepraszam, że się tak brzydko wyrażam, ale... Już nie tam. Co się odzywasz? Szmato. Ty. Chodź do Hunterka. Idziemy! Nie, co robisz w tym Block Story? Się nie zakończyć serii. Zostaw go. Ty! Ej, zabij go! Zabij go, smoku. Lol. Zostaw mnie! Zabiłem. Zabiłem go! Zabiłem go! Widzieliście to? Zabiłem go. Tam jest. Zabiłem go. Leży wszystko tam. Zabiłem go. Zabiłem go! Szybko. Ty się smoku oraj. Co to jest? Ale fajne.
Misia, chodź.
Dobra. Zakończymy odcinek. Tym...
Buziaka daj, pierwszy daj buziaka. Dawaj tego buziaka.
Zabijemy go.
Światło. Buzi. Nie dostajesz mopka.
Ale nie mnie.
Taka słodka, patrz na nią. Taka cyka, taka śliczna. Nie widziała jeszcze tam sobie, wiesz?
Nice.
Świetnie. Dziewczynkę, robię Duże niebieskie oczy, takie czarne włosy.
Gdzie tego ty masz?
No,
Zabijemy cię.
podnieś. Ale wielka.
Smoku, no, może nie jesteś taki twardy. A ty mi, Shadowku, pomóż.
Za chwilę dam jak
Zbierać.
Chodź.
Masz pomóc?
Zamknij się, nawet nie mogę.
Tak, już nie mam tego. Gdzie jesteś, Shadowku? Gdzie jest twój respawn?
To też lubimy.
Masz. Fuck, ej, rozwalimy go. Jeśli